Siemanko. Mm, co, dzisiaj was witam po dłuższej przerwie. Pokażę tego Holanda. Oczywiście od takiego dealera fajnego, śmiesznego. <laughs> Z Podlasia, z Czyżewa. No i co, sorry za y, brudy. Tam brudy, co nie, ale niestety jest sprzątany. Co? To ja wam pokażę. Skrzynia power command. osiemnaście biegi do przodu, dziewięć do tyłu, z tego co pamiętam. Panel E H R-u, cały suwak. To są elektrozawory. I tam ten cały E H R. Coś w tym stylu. Wyjście hydrauliczne. Obroty wałka, napęd wałka. Tu inne takie przyciski fajne. Co? Czekaj to. Jak to pokazać? O, kurwa. No nie pokażę. I klimatyzacja, radio. Panel od kogutów świateł. Tu od... Nie wiem, wszystkiego nie pamiętam. Tak. Ten cały komputerek śmieszny. Co? Gaz, hamulec, mokre sprzęgło. <laughs> No i elektryczny rewers. No. No, moc jak moc, wiadomo. sto sześćdziesiąt pięć koni. Maksymalnej, sto pięćdziesiąt minimalnej. Luksionik. Mimo że chciałem John Deere'a. Też, ale on też. Juchona też nie jest zły. A to też pokażę też nowe nabytki. <laughs> Zgrabiarka sama sztango siedemset trzydzieści. O tako. No. siedem przecinek osiem metra. Na dwa tryby. Boki, środek. K D F, Samasz, czy no, ten największy. Lux, Lux, najpół kuna. No to cześć. <laughs>